W dniu dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego nasza ekipa dziennikarska obsługiwała medialnie w Filharmonii Bałtyckiej koncert Wolność jest w nas. Zapis całego koncertu udostępniliśmy na naszym kanale YouTube, kanał E I A Team, pisany z angielska przez E, Y, I, A. Na koncercie tym Justyna Panfilewicz zaśpiewała piosenkę Chcemy Wolności. Ten protest song nawiązujący do walki o wolność w trakcie rewolucji Solidarności w Polsce w obliczu brutalnej agresji na Ukrainę stał się nadzwyczaj aktualny. Szczególnie dzisiaj trafia do nas refren pieśni. Skończmy z niewolą naturze obcą. Rzućmy wyzwania opasłym tyranom. Nie powstrzymają nas tarcze przemocy. Chcemy wolności. Chcemy decydować sami. Posłuchajmy.
Najpierw szumi w biegu strumień, na początku tylko strumień jest, wodzie zawsze dokądś śpieszno, ludzie mają też swój cel. Droga jest nam już znana, był już Gandhi, Martin Luther King. Wolność, własność, solidarność, bez nich nie sposób jest żyć. Chcemy wolności, chcemy własności, chcemy decydować sami o tym, gdzie, jak mamy żyć. Chcemy decydować sami. Chcemy wolności, chcemy własności, chcemy decydować sami o tym, gdzie, jak mamy żyć. Chcemy decydować sami. Chcemy decydować sami. Chcemy decydować sami. Sami, sami. Skończmy z niewolą naturze obcą. Rzućmy wyzwania opasłym tyranom. Nie powstrzymają nas tarcze przemocy w rękach milicji skierowana broń. Chcemy wolności, wolności chcemy, chcemy decydować sami o tym, gdzie, jak mamy żyć. Chcemy decydować sami, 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 sami, sami.
Pozwólcie nam swych dróg wśród bezdroży szukać, pozwólcie nam błądzić czasami. Miłością silni, miłością silni, wsparci podobnie myślących tłumami, drogę właściwą znajdziemy. Chcemy wolności, chcemy własności, chcemy decydować sami o tym, gdzie, jak mamy żyć, chcemy decydować sami. Chcemy wolności, chcemy własności, chcemy decydować sami o tym, gdzie, jak mamy żyć, chcemy decydować sami. Chcemy decydować sami, chcemy decydować sami, chcemy decydować sami.
Była to pieśń buntu przeciwko przemocy i zniewoleniu z koncertu Wolność jest w nas. Filharmonia Bałtycka, sierpień dwa tysiące dwudziesty pierwszy.